Witam Was bardzo serdecznie na muzyce. Dzisiaj taki nietypowy temat, bo chciałabym powiedzieć o polskich tańcach narodowych. Już gdzieś tam po drodze przez cały rok te tańce narodowe przerabialiśmy i poznawaliście je, i ich magię, i ich czar, ale dzisiaj chciałabym, abyśmy sobie to jakby jeszcze raz no, omówili. I proszę przygotować zeszyty do muzyki i będziemy zaraz powolutku je omawiać. Myślę, że to, co za chwileczkę zobaczycie, to praca pewnej pani, pani Anny Szuwary. Pani Anna Szuwara zrobiła cudowną prezentację o tańcach narodowych i postanowiłam ją, tą prezentację, wykorzystać. Myślę, że pani się nie obrazi i że będzie z tego tytułu no, zadowolona, że jej pracę ktoś wykorzystał. Popatrzcie proszę, polskie tańce narodowe. Mamy polskie tańce narodowe to polonez, krakowiak, oberek, kujawiak i mazur. Bardzo proszę w zeszycie napisać sobie polskie tańce narodowe, a następnie pod spodem te pięć nazw przepisać. Zatrzymać teraz filmik i yy, przepisać, pod, przepisać, napisać na nowej kartce polskie tańce narodowe, dobrze? A pod spodem, moi kochani, wpisać te pięć tańców. Czyli mamy, mamy, słuchajcie, jakie tańce? Mamy poloneza. Zaraz poznacie te, ten taniec, zresztą znacie już poloneza. Poznacie krakowiaka, którego już też poznaliśmy po drodze. Poznacie, moi kochani, oberka, kujawiaka i mazura.
Oczywiście, kto już jeszcze nie zdążył przepisać, to bardzo proszę, aby teraz zatrzymał i włączył filmik zaraz jak zrobi. Po pierwszy taniec, który poznamy, to będzie polonez. Tutaj mamy krakowiaka, to nie. Polonez. Popatrzcie. Jest to polski taniec dworski. Korzenie tkwią w muzyce ludowej. Dostojny jest. Jest powolny. Zawsze rozpoczyna się nim y, wszystkie matury. Jest to motyw z Pana Tadeusza, Adama Mickiewicza. Y, bardzo popularny zresztą, słuchajcie, taniec. Tempo ma umiarkowane i jednostajne. No i teraz popatrzmy dalej. Mam, macie tutaj pokaz tańca. To jest również polonez. Popatrzcie, jak są ubrane panie. Są żupany. Pan ma żupan, taką żupaczkę i czapkę. Strój jest bardzo dostojny i piękny.
No właśnie, popatrzcie, tutaj mamy strój szlachecki. Bardzo fajnie, bardzo ładnie jest pokazany. Pan ma żupan, ma długie takie kozaki, na głowie czapkę. Pani ma taką żupankę i długą spódnicę. Tutaj z kolei jest krótki taki gorsecik, nie gorsecik, tylko taki serdaczek i przepasany jest pasem, bo tak nosili się szlachcice. Czyli polonez jest dostojny. Popatrzcie również. Tu jest piosenka w rytmie poloneza. Nie będziemy jej słuchali. Taniec. Popatrzcie, jak się tańczy poloneza. Jak pani uczy. Króciutko.
Witam Was, kochane dzieci, w trzecim odcinku zajęć. Mam nadzieję, że krakowiak zabrzmiał u Was w święta w domu. Zabrzmiał? Bawiliście się, tańczyliście? Chałupce plecy proste, długa szyja, pupa wciągnięta.
Popatrzcie.
To jest bardzo dostojny taniec, więc nie możemy go tańczyć tak jak w Krakowie.
Dobrze, kto będzie chciał, to będzie mógł sobie to zobaczyć. Dodam tą prezentację na końcu. Popatrzmy dalej. Mamy, następnym tańcem jest, jest oberek. Oberka nazywa się wywijasem, zwijaczem drobnym, trygantem, okrąglakiem. Jest znany w całej Polsce. Tańczy się go gromadnie, kroki są drobne, wykonywane w rytmie mazurkowym, wirująco i równo i płasko. Dobrze, jeszcze tylko zobaczymy tutaj. To to już było. Czyli zobaczcie, oberek jest po okręgu. Popatrzmy, jak tańczą.
Ten zespół już znacie, jest to zespół pieśni tańca Mazowsze. Oberek, jak sami widzicie, jest tańcem bardzo żywym, polonez był dostojnym. Mamy tutaj strój łowicki, który y, bardzo ładnie przedstawiła Ada do Seulu, czyli y, kraciasta zapaska, taka y, w paski, pasiasta raczej, spódniczka w kwiatki, y, haftowany tutaj cekinami serdaczek y, i y, wyszywane są kwiaty, kwiaty haftowane są. Na głowie pani ma czerwoną zapaskę, pan z kolei ma strój również dopasowany do pani, czyli jest, zobaczcie, strój łowicki, jest w tonacji jakiej? Pasiastej. Jeżeli z kolei strój przy polonezie był szlachecki, to przy oberku jest jaki strój? Łowicki. Popatrzmy dalej. Tutaj będziecie mogli sobie, będziecie mieć kolorowankę, jak ktoś będzie chciał. Ja dam to, jeszcze raz mówię, dam tą prezentację sobie zrobicie. Dalej, popatrzcie dalej. Mamy piosenkę, posłuchajcie, w rytmie oberka.
Uciekła mi przepióreczka w prosto, a ja za nią nieboraczek boso. Trzeba by się pani matki spytać, czy pozwoli przepióreczkę schwytać. Chwytajże ją, mój syneczku, chwytaj, tylko się jej pióreczek nie tykaj. Trzeba zastawić, mój syneczku, sieci, to ci sama przepióreczka wleci.
Brawo. I teraz popatrzmy dalej. Jak się tańczy, znowu pani pokazuje. Kto będzie chciał, to sobie zobaczy. To jest dosyć długi filmik. No i wejdźmy do następnego tańca. Kujawiak. Jest tańcem wzorowanym na wiejskich tańcach Kujaw, przyjęty przez wyższe kręgi w ciągu dziewiętnastego wieku. Posłuchajcie.
A tutaj co mamy? A tu mamy początek, ale my nie chcemy początku, bo my idziemy do Krakowiaka, Kujawiaka. Ojej, przepraszam Was. My musimy iść do, słuchajcie, do Kujawiaka. Poloneza. Poloneza już mieliśmy. Tak, strój szlachecki. Tu jest nauka tańca. Kto będzie chciał, będzie oberka już mieliśmy. Strój łowicki, tak. Teraz jesteśmy przy Kujawiaku. O właśnie, popatrzcie, jak się tańczy Kujawiaka. O, popatrzcie proszę. Mazowsze tańczy. Zwróćcie uwagę. Zmienne ma tempo, nie? Ten kujawiak. Taki dostojny, czasami szybki, czasami figlarny jest te panie. Tak, mają, zobaczcie, jakie mają fartuszki. Dobrze, i teraz przejdźmy do stroju. Omówmy strój kujawski. Jak wygląda strój kujawski? Sama nazwa pochodzi, że to jest strój z Kujaw, czyli czerwony fartuszek, taka śmieszna, widzicie tutaj śmieszny był strój. Tutaj pani ma kamizelkę i bardzo, bardzo szerokie takie pufki. Zakończone są fartuszki ozdobnie. Strój jest zasadniczo niebieski, pan też ma niebieski i niebieskie buty, czyli zobaczcie, będziecie mieli kolorowankę, będziecie mogli spokojnie sobie pokolorować i się chwilę pobawić, jak ktoś będzie chciał. Posłuchajcie piosenki w rytmie kujawiaka.
Jesienny kujawiaczek na skakance z wiatru skacze. Płaszczyk ma w deszczowych kropkach, daj mu uśmiech, gdy go spotkasz. Kujawiak, kujawiaczek, la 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 la. Kujawiak, kujawiaczek, mm. Jesienny kujawiaczek z rudych liści ma kubraczek. Czasem gwiżdże, czasem dzwoni, bukiet wrzosów trzyma w dłoni. Kujawiak, kujawiaczek, la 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 la. Kujawiak, kujawiaczek, mm. Jesienny kujawiaczek czasem w deszczu cicho płacze. Nieraz śmieje się do słońca i orzechy z drzewa strąca. Kujawiak, kujawiaczek, la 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 la. Kujawiak, kujawiaczek, mm.
No dobrze, i teraz popatrzmy, co mamy dalej. Bardzo ładna, ładnie ktoś zaśpiewał piosenkę, jakieś dziecko w rytmie kujawiaka. Tutaj mamy oczywiście taniec, kto będzie chciał, będzie mógł przećwiczyć z panią kujawiaka. Dobrze, mamy. Już raczej taki, słuchajcie, szybki, wesoły taniec, bardzo dynamiczny, tańczony po mężczyźnie. Podobny do Mazura i Chopina. I mężczyzną, który prowadził, to był Wodzirej. Popatrzcie proszę, jak teraz tańczą Mazura. Mazur bardzo dostojny taniec w ogóle jest, ale wesoły. Zwróćcie uwagę na kobiety i na mężczyzn.
Zobaczcie, Mazur raczej był strojem, był tańcem takim szybkim, dynamicznym. To jest strój ułański, bo Mazura tańczono wtedy, kiedy Polska, to są czasy Księstwa Warszawskiego, no kiedy Polska była odrodzona, znaczy była, no była szlachta, kiedy jeszcze nie było wojny. Czyli zobaczcie, strój mazurski, właściwie strój ułański, czyli sukienka prosta, długa, odcinana pod biustem. Pan miał czapkę, czapkę z pierwszych legionów polskich, czyli po prostu ułani. Mamy tutaj także kolorowankę. Popatrzcie proszę dalej. Piosenkę, posłuchajcie.
Jeszcze jeden Mazur dzisiaj, choć poranek świta. Czy pozwoli panna Krysia, młody ułan pyta. I niedługo błaga prosi, oto w polskiej ziemi. Pierwszą parę ją unosi, a sto par za nimi. Pierwszą parę ją unosi, a sto par za nimi. On jej czule szepce w łóżko, ostrogami dzwoni. W pannie tłucze się serduszko i liczko się płoni. Cyc, serduszko nie płoniczka, o ułanie stały. O pół mili w repotyczka, słychać pierwsze strzały. O pół mili w repotyczka, słychać pierwsze strzały. Słychać strzały, głos pobudki, dalej na koń góra. Lube dziewczę porzuć smutki, zatańczy Mazura. Jeszcze jeden krok dokoła, jeszcze uścisk bratni. Trąbka budzi na koń woła, Mazur to ostatni. Trąbka budzi na koń Koła, Mazur to ostatni.
Ta piosenka była bardzo taka podniosła. Chyba Mazur jest jedynym tańcem narodowym, który kojarzy się z ciężkimi czasami. Jeżeli Kujawiak kojarzy się z Kujawami, czyli blisko tam, Kujawy są na samej górze Polski, na północy, to z kolei Mazur jest dostojny, Oberek jest łowicki, czyli pochodzi ze środka Polski. No i Polonez bardzo, bardzo dostojny z czasów szlacheckich, chyba pierwszy taniec. Popatrzmy dalej. Tutaj mamy naukę tańca, to sobie będzie ktoś chciał. Ale my wskakujemy do yy, Krakowiaka. Taniec bardzo żywy, znacie krakowiaka, tańczy się go od przedszkola. Yy, z osiemnastego wieku pochodzi. Nazywa się go mijanym, dreptanym, ściganym, skalmierzakiem, przebieganym. Bardzo fajnie, takie szybkie tempo dosyć. Podobne nawet do, bym powiedziała, do oberka. Popatrzmy, posłuchaj, popatrzmy dalej. O, tutaj mamy pokaz tańca. Kawałek popatrzmy. No właśnie, tego tak długo nie trzeba omawiać, bo znacie doskonale. Popatrzmy proszę. Strój krakowski, przypomnijmy. To jest pięknie wyszywany serdak, korale, Wieniec na głowie z kwiatów. Pan ma czapkę z, z pawimi piórami, wyszywa, wyszywany serdak z cekinami. Pani ma czerwone tutaj takie, widzicie, długie kozaczki, białą, czas, obecnie ma białą, biały fartuszek, tak, taką zapaskę. Po prostu jest to najpiękniejszy strój, chyba najbardziej taki kolorowy i strój jeszcze łowicki, który jest bardzo, bardzo mm, tańczony przy oberku, bardzo kolorowy. Tutaj mamy piosenkę, posłuchajmy. Znacie ją.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, wnet go pokochała, wnet go pokochała. A w dowód miłości wstęgą opasała, a w dowód miłości wstęgą opasała. Chociaż się schowała w niepołomskie lasy, w niepołomskie lasy. I do morza wpada, płynie jak przed czasy. I do morza wpada, płynie jak przed czasy. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. A dopóki płynie, Polska nie zaginie. A dopóki płynie, Polska nie zaginie.
No i proszę, posłuchajcie, pięknie. No i tutaj mamy później naukę tańca. Tak, i mamy poloneza. Tutaj zawsze możecie tym okienkiem przejść i teraz jest quiz. Możecie sobie ten quiz zrobić. Start. Ja tylko pokażę, ale wy sami wykonajcie quiz. Zobaczmy. Jaki to taniec? Jest to Mazur. Poprawnie odpowiadamy. Mazur Kuja, to jest oczywiście kujawiak wolny. Jaki to strój? Oczywiście szlachecki. Jaki to taniec?
Oczywiście polonez z pana Tadeusza. A to jaki to taniec? Wydaje mi się, że jest to oberek. Dobrze. A to? Zdaniem? Oczywiście krakowiak. Jaki to strój? Krakowski, kujawski, łowicki. Proszę. Ja obstawiam, że to jest strój łowicki. A to jaki to strój? Oczywiście obstawiam, że krakowski. A to jaki strój? No, oczywiście kujawski. <coughs> Proszę sobie zrobić później jeszcze raz tą prezentację. Bardzo dziękujemy. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że podobała Wam się prezentacja i to, że poznaliście wszystkie tańce narodowe. Bardzo Wam dziękuję. Pani Anna Szuwara przygotowała rewelacyjną prezentację. Kto będzie chciał, będzie mógł sobie jeszcze sam przećwiczyć i posłuchać.